Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w sobotę. Jest godzina około drugiej, po drugiej myślę. Ja spałam, słuchajcie, do godziny dziesiątej, ale faktycznie dość długo oglądaliśmy wczoraj Love is Blind. Um, I później nie mogłam zasnąć, bo przyszedł lis. Jak przyszedł lis, to zdenerwował się bardzo nasz piesek i była po prostu awantura. E, jak się już uspokoił, to ja nie mogłam zasnąć, jak już zasnęłam, to wiecie. I ja nie wiem, jak to się stało, że prawie do dziesiątej spałam, ale widać, tego potrzebował mój organizm. Zresztą mega dzisiaj pada, także to też e, może być wina pogody. Ja oczywiście wstałam, pierwsze co zrobiłam, wszyscy wiecie dobrze co, czyli trzydzieści minut biegu, e, a później zrobiłam chyba godzinę piętnaście marszu, jakoś tak, dość sporo kalorii spalone i z samego, że tak powiem, nie rana, ale przed dwunastą już te piętnaście tysięcy kroków było, także super, a później obejrzeliśmy do końca z Andre Love is Blind i popłakałam się, po prostu się popłakałam. Um, nie chcę tutaj zdradzać spoilerów, bo pewnie niektóre z Was oglądają, jako że wiele osób ogląda z Wielkiej Brytanii mnie. E, popłakałam się na jednym ze ślubów, ale tak na dwóch w sumie, ale tak ryczałam jak bóbr i e, no i po prostu e, czuć te prawdziwe emocje u niektórych par. I teraz właśnie najlepsze jest to, że nie wiedziałam, że to było kręcone jakby rok temu i e, ja specjalnie nie wchodziłam na Instagrama tych ludzi, myślałam, że po prostu dzisiaj jak skończymy oglądać cały sezon, to ja wejdę na każdego, każdą poszczególną osobę na Instagramie i będę wiedzieć, o co chodzi, a tutaj nie, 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 nie. Oni nie mogą nic, nic um, pokazywać przez cały rok, tak jakby musieli się w sumie ukrywać, um, nic nie mogli postować, e, ani nic takiego, ale dwudziestego szóstego, czyli chyba zaraz jest dwudziesty szósty, jutro, pojutrze, nie wiem, poniedziałek albo dzisiaj, nie wiem, poczekajcie, kiedy jest dwudziesty szósty? Nieważne, kiedy jest dwudziesty szósty. Nieważne, dwudziestego szóstego, czyli na dniach jest reunion i na tym reunion wszystko, wszystko wyjdzie, kto z kim jest, także jestem mega ciekawa. Po prostu ja się czuję tak, jakby to moi przyjaciele wzięli ślub. Jestem zachwycona i na pewno namówię Andrę, bo widziałam, że na Netflixie dodali jeszcze chyba Australię albo U S A, także włączę i może znowu się uda, że będziemy razem oglądać. A póki co idę szykować buźkę, bo ja rano jak ćwiczę, to nie nakładam nic na twarz, bo to jest dla mnie bez sensu, bo uwierzcie mi, ja jestem mokra po treningu i tym marszowym, i tym biegowym, także to się w ogóle mija z celem, żeby coś nakładać na twarz, ale musimy jechać na zakupy, coś kupić do domu, bo nie ma nic do picia, nie mamy papieru toaletowego, co jest najgorsze. Także musimy pojechać na zakupy z młodym, nie wiem, czy damy radę gdzieś pójść, ponieważ, tak jak mówię, pada, pada cały dzień. Także zobaczymy. Jestem w połowie książki Pauliny Świst, e, którą na bank dzisiaj skończę. Uwielbiam tą kobietę. Także jeżeli też e, lubicie tę autorkę, to wchodźcie na Legimi, bo jest właśnie najnowsza książka. I jestem w połowie, tak jak mówię, i powiem Wam, że pisana jest dokładnie tym samym e, humorem, e, tymi samymi tekstami.
które są w każdej innej książce, które ja osobiście uwielbiam. Metafory, porównania. Ja leżę ze śmiechu czytając je, ale cała historia, czyli kryminał, który za tym jest, jest oczywiście poważny, ale po prostu teksty pomiędzy bohaterami są petarda, według mnie. Kończę, słuchajcie, i idę się szykować. Jest bardzo, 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 bardzo zimno. Także zobaczymy, jak będzie. Powiem Wam, że tak we wrześniu miało być lato, ale tak średnio teraz to lato widzę bardzo średnio. No, także zobaczymy. Na razie kończę i widzę się z Wami później. Kochani, jestem już z tej strony. Jest tak brzydka pogoda, że to jest w ogóle e, masakra. E, no kto to widział? Sierpień, Sylwia w golfie, do tego ma marynarkę, ponieważ jest tak zimno. Bastuś, zejdź na dół, idź, idź proszę. Good boy, well done. Um, my słuchajcie, um, nie. Byliśmy na zakupach, byliśmy w, w Farm Foods, byliśmy w B M i byliśmy w Lidlu. Tym razem padło na Lidla. Zazwyczaj wolimy Aldiego. Kiedyś nienawidziłam Aldiego, lubiłam Lidla, ale teraz przez to, że to wszystko było jakby w jednym kwadracie, to nie chcieliśmy specjalnie gdzieś jechać. Wszędzie tyle ludzi jest sobota, że stwierdziłam, że nie jadę do Superdruga. Udało mi się farbę do włosów dostać w B M. A nie tą, którą najbardziej lubię, ale po prostu coś, żeby zakolorować te włosy. E, I kupiłam maszynkę z firmy Cien, Cien, nie wiem jak to się wypada w Lidlu, bo te, które kupiłam ostatnio po taniości, nie pamiętam w jakim sklepie, ale one były tanie, są po prostu beznadziejne. No jak do tej pory nie znalazłam, e, jeżeli chodzi o maszynki te takie na kilka razy, z, e, nic podobnego do Venus, niestety, jednak Venus jest najlepsza, ale ponownie nie chciało mi się nigdzie jeździć szukać Venus, e, także kupiłam to, co miałam. Nie mieli też soli na plecy, będę zaraz patrzeć w internecie i najwyżej kupię z Amazonu. E, nie pokażę Wam wszystkich zakupów, bo to jest bez sensu, niektóre rzeczy już mamy e, odłożone, ale na szybko co kupiłam w B M. A, to nie w B M, ale w Lidlu. To są te kocie przysmaczki, które Buster uwielbia, więc no tam kilka opakowań. One są po funcie tylko. E, dwie farby. Ogólnie, jak widzicie, nienawidzę tego. Po prostu nienawidzę tego, te odrosty są straszne. Ja w ogóle nie lubię już, jak te włosy są takie, ale e, w tamtym tygodniu zamówiłam farbę z Amazonu, bo nie miałam jak iść do sklepu i powiem Wam, że beznadziejna, bardzo szybko, dwa mycia, dwa mycia, tak, i farba mi się zmyła, także koniec, nigdy więcej. Ale będę testować różne różowe farby. I co dziwne, dzisiaj znowu dostałam dwa komplementy w obu sklepach, czyli w B M i w Home Bargains, nie w Home Bargains, w HomeFoodsie, że Boże, jakie masz fajne włosy. Andrzej stwierdził, że on ze mną już nigdzie nie wychodzi, bo już ma dość, że za każdym razem wszyscy mnie komplementują, a on biedny nie dostaje komplementów. Śmiałam się z niego jak nic. E, więc ja już tych włosów nie lubię, ale nie chcę ich... A, a, na dół. E, będę chciała e, znieść ten kolor, dokładnie tak jak zrobiłam przed samym weselem, ale wiecie, już chcę te włosy mieć świeże na urlop, e, żeby fajnie zdjęcia wyglądały i tak dalej. E, także za dwa tygodnie, za dwa i pół tygodnia myślę, że zrobię do blondu z powrotem i będę farbować. Chcesz kiełbaskę, tak? No już, proszę. No, na dół, idź w dół. Idź w dół, it's okay. Good boy. E, kupiliśmy mu chicken soft bones, chicken riles, chicken strips, sushi twisters, e, z peanut butter, e, te z firmy Poe. Mam jeszcze jedne kocie. Czekolada jedna, czekolada druga, czekolada trzecia, to są te czekolady z B M. Jeszcze mamy z tamtego tygodnia, ale jak byliśmy, to kupiliśmy. I te, które są z kurczakiem. Do tego, do jego zabawki, którą musi, wiecie, łapą dawać czekoladki zwykłe i czekoladki te. I Twisters. E, Andrzej się śmiał, bo do tego tylko kupiliśmy tak naprawdę w B M-ie zapalniczkę dla Andre. Dla mnie te farby i się śmia, śmiał do tej pani, że trzydzieści funtów dla psa i y, trzy funty dla właścicieli. Ale co jeszcze kupiłam? No tak, to jesteś troszeczkę rozpieściony. E, kupiłam cztery maski. E, dwa, dwie dla siebie, dwa dla wujka. Jak wiecie, składam maski dla wujka. E, jedna to jest miś i druga to jest pingwin. Wiem, że jeszcze nie ma zimy, ale kupuję jakieś inne maski, których nie miałam jak są, bo nie wiadomo, kiedy pojawią się drugi raz. Dzisiaj chcę zobaczyć sobie na tej stronie, czy mają jakieś wzory innych masek, czy mają w ogóle stronę, na której można zamówić, ale no zobaczymy. W ogóle boli mnie tak strasznie głowa, słuchajcie, bo ja się zorientowałam, że ja dzisiaj jestem o takim małym Lion Bar i nic więcej nie jadłam. Po prostu teraz będziemy jeść. Mieliśmy iść z młodym na spacer, ale leje tak strasznie, że się nie da. Ale e, co chciałam powiedzieć jeszcze o treatach dla mojego psa. E, ja na szczęście nie miałam em, takich komentarzy u siebie, że za dużo kupuję dla mojego psa albo że za dużo pieniędzy wydaję na mojego psa, e, za co jestem Wam wszystkim bardzo, bardzo wdzięczna, ale wiecie co, natrafiłam na TikToka takiej dziewczyny, która gotuje dla swojego psa indyka, wiecie, różne rzeczy. Podobnie jak, wiecie, my jak robimy e, grilla, to Buster dostaje tyle mięsa z tego grilla, że bylibyście po prostu w szoku. Albo nie wiem, co tydzień jak jeździmy na zakupy, to ja kupuję mu e, quarter pounders albo różne burgery, które mu robię w airfryerze, bo on uwielbia mięso mielone.
I po prostu mu to kupujemy. Dla mnie to jest normalne. I wiecie co? Tyle, ile się hejtu na tą dziewczynę, ona mieszka w Polsce, polało, e, że jak możesz tak psu gotować, e, że ludzie tak dobrze nie jedzą jak ten pies, a że przecież jak jej nie wstyd, bo dzieci gdzieś tam głodują, a że jakieś tam dziecko je tylko ziemniaki. Nie rozumiem tego. To tak samo jakby można było powiedzieć, nie kup swojemu dziecku lalki, bo jakieś inne dziecko nie ma lalki. No niestety jest jak jest, każdy ma jakiś zasób pieniędzy, który ma i wydaje go tak jak chce. E, ale tak sobie pomyślałam, że Boże, jak fajnie, że mam takich fajnych ludzi, którzy bardzo często widzą, jak dużo kupuję dla, dla Monego i właśnie jest u mnie całkiem odwrotnie. U mnie piszecie, że super, e, że Buster trafił na super dom i nikt mi nie wypomniał e, w komentarzach, że nie wiem, za dużo zabawek mu kupuję, pomimo tego, że one się walają wszędzie, czy właśnie, że tego za dużo, albo tego za dużo i dlatego chciałam Wam podziękować, bo to znaczy, że jesteście zajebiści. Um, I to jest bardzo, bardzo miłe, że mam takich widzów, którzy e, no, nie wypominają mi, bo naprawdę u tej dziewczyny na TikToku, może któreś z Was widziały, albo widzieliście do chłopaków, bo to jest po prostu straszne. E, pranie mi się zrobiło, słuchajcie, wybrałam sobie buty sportowe, wybrałam sobie wszystkie moje staniki sportowe, wszystkie leginsy sportowe, e, bo mam ich dość sporo, bo ja staram się e, używać jednego stanika na jeden raz. Sportowego, ja nie wiem, ja to tak mam, że zawsze się tak spocę, że później tak dziwnie mi ubierać go drugi raz, także dość często piorę, więc wszystko mam piękne, świeże i cudowne i też właśnie wykończyłam całą butelkę tego, żeby ładnie pachniało i tak mi pięknie pachnie, kupiłam sobie drugą. Eee, to jest właśnie kolejny zakup, którego Wam tam nie pokazywałam. No i co, czekam teraz na poniedziałek, Love is Blind Reunion będzie, także jak e, mieszkacie w Anglii, jesteście ciekawi, to się spieszcie, żebyście obejrzeli do poniedziałku e, cały sezon. Ja teraz mam taki plan, że jak zjem, e, to jeszcze sobie wskoczę na bieżnię, nie na jakoś długo, ale tak troszeczkę, żeby rozruszać ten organizm po zjedzeniu no dość późnego obiadu, śniadania, kolacji, nie wiem jak to nazwać. E, a później książka i kończę e, kąpiel i kończę Pauliny Świst. Dzisiaj jest tak beznadziejna pogoda, tak jak mówię. Zapalę sobie cudowną świeczkę Pumpkin Spice Latte i niech to po prostu mi e, pięknie się e, pali. Będę miała taką jesienną atmosferę. I powiem Wam, że jak jest taka pogoda za oknem, to jeszcze bardziej myślę o kalendarzach adwentowych, bo nie dość, że one się wszędzie pokazują, to jak już jest tak beznadziejnie za oknem, to tak automatycznie człowiek myśli, a ciekawe jakie będą kalendarze w tym roku, także zobaczymy. Ja tego vloga, słuchajcie, jeszcze nie kończę, bo w sumie to jest taki pierwszy raz, e, rano się tylko z Wami e, przywitałam, także pewnie Wam go dokończę po prostu w tygodniu. Um, dzisiaj też złożyłam, słuchajcie, zamówienie, bo Andre mi wypsikało, znaczy mi sobie. Pamiętacie, że kupiłam mu z firmy Blossom um, A la perfumy Bad Boy. E, to e, chciał znowu, po prostu pięknie pachnie. I jeszcze wiecie, co on robi? E, naszą zawieszkę w samochodzie pryska tym perfumem i cały samochód mega zajebiście pachnie. Przepraszam za słowo. E, I fajnie, bo były teraz promocje. Jeszcze płaciło się za dwie butelki, znaczy za cztery butelki można było wziąć, a płaciło się za dwie. Także Andre wzięłam dwie te same Bad Boya i sobie wzięłam jakieś dwa. E, nie patrzyłam, czego to są inspira- inspiracje. Patrzyłam po prostu na nuty, jakie tam były, czyli kwiatowe, e, wiśniowe i tak dalej, czyli moje zapachy. E, mówiłam Wam, że kiedyś chciałabym poznać wszystkie, wszystkie smaki, chciałam powiedzieć zapachy, także może kiedyś się uda, jeszcze nie teraz, ale może, e, może kiedyś. Dobra, kończę, idę jeść, idę się przebierać, idę na bieżnię, a potem kąpiel. A widzę się z Wami pewnie za dwa dni, albo trzy, albo cztery, zobaczymy. Buziaki. Kochani, jeszcze przechodzę na sam koniec tego vloga, zakończyć go. Jest niedziela. Ja dopiero co wróciłam do domu, jest godzina dziewiętnasta dwanaście i e, przyszłam później, no bo byliśmy z panem Busterem na spacerze i nie byliśmy tutaj w pracy, w sensie koło pracy, tylko pojechaliśmy troszeczkę dalej. E, co, żaba, chcesz zobaczyć, co to jest? E, dzień w pracy mi zleciał bardzo fajnie. Jest tak niesamowicie, słuchajcie, zimno. Dzisiaj znowu mam golf, bo po prostu nie da się inaczej wytrzymać. Naprawdę jest tak strasznie zimno. E, ja na szybko chcę skończyć tego vloga. Przyszła mi paczka z Amazonu. Bardzo rzadko zamawiam paczki z Amazonu, ale chciałam sól na plecy, bo jednak ja bez soli naprawdę odczuwam różnicę. Jeżeli chodzi o moje plecy, jeżeli kąpię się z, kol z kolą, z, e, solą, a bez. A jako że nie mam czasu jeździć jutro po pracy, też mi się nie chce jeździć gdzieś po superdragach, Sainsbury'ach i tak dalej. Stwierdziłam, że zamówię sobie przez Amazon i zobaczymy, jaka jakość i czy ta będzie sól dobra, ponieważ ta, którą normalnie kupuję na Amazonie, jest droższa niż w Home Bargains, także no nie będę wydawać więcej za coś, co znam, także kupiłam sobie całkiem inną sól na spróbowanie. Pure Epsom Bath Salt Total Body Therapy, dermatologicznie testowana, sto procent naturalna, wegańska, nie testująca na zwierzętach. Um, I ona właśnie niby pomaga um, na bolące mięśnie, ale tak samo na jakieś um, wypłukiwanie toksyn i tak dalej. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. E, I oczywiście dam Wam znać w denku, jak ona się sprawdza. Tutaj mamy jeden kilogram i ona chyba mnie wyszła koło czterech funtów, także i tak wychodzi to drożej niż Home Bargains, ale jest to inna firma do przetestowania. I przy okazji, jak już zamawiałam rzeczy, jak wiecie, potrzebuję scrubu i znalazłam taki scrub z firmy Organic Shop um, i dopiero jak mi dzisiaj on przyszedł, to ja e, pamiętam, że u nas w pracy widziałam je właśnie tam w różnych miejscach i wzięłam sobie um, Nawilżający arbuz z brzoskwinią. Jest to ponownie produkt wegański i nie testujący na zwierzętach. I to nie były tanie, tanie, to nie były drogie rzeczy, bo jak wiecie, jestem tanioszka, ale otworzę sobie teraz przy Was. Jutro i tak będę już korzystać pewnie. Także nic się nie stanie, że otworzę. Ale muszę powąchać. O Jezu, pięknie pachnie. I konsystencja jest taka. Dam Wam oczywiście znać, jak się sprawdza. Co bubka? <laughs> Tutaj sobie dziobać. Chcesz iść na górę? No idź. Ale musisz iść na górę. Hop. I przy okazji wpisałam sobie shower gel i nie zgadniecie, co znalazłam na Amazonie. I jeszcze przez to, że ja miałam, e, pracuję dla Amazonu, to jeżeli coś jest sprzedawane przez Amazon, ja mam na to zniżkę, więc za te wszystkie rzeczy zapłacę. Basta, zejdź na dół. Idź. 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 Buba, idź. Go, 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 go. Go ziobać. No. Nie? No dobra. To mama weźmie kamerę. A jak widzicie, Buster chce być dzisiaj na filmie wraz ze mną. E, chyba mu zapachy, wiecie co, e, bardzo odpowiadają. I przychodzą tak zapakowane tutaj e, <laughs> żele. No i widzicie, jak to musi pachnieć. Jest to Chupa Chups i ten, który on tak bardzo chce, to jest czekoladowy żel do mycia firma Chupa Chups. I one nie były drogie. Mnie akurat przez to, że mam zniżkę, wyszło dwa funty dwadzieścia dziewięć, jak się nie mylę, e, za jeden. I wzięłam sobie czekoladowy i wzięłam sobie truskawkowy. Jestem bardzo ciekawa, jak one pachną. <laughs> E, chyba dobrze, słuchajcie, bo myślę, że młody by co... Ojej. Tak, mhm, mhm. Tak, też cię kocham. Mm, tak jak widzicie, to jest moja miłość mojego życia. E, oj, oj, oj. Dziobać baba. Cześć! Ale pięknie on wygląda. Cześć! Powiedz wszystkim cześć! Nie? Nie powiesz? Pies nie chce wam powiedzieć cześć, ale się popatrzył, tak? Także słuchajcie, zrobiłam takie małe zakupy na Amazonie, bo po prostu ich potrzebowałam. No teraz musiałam ten telefon podnieść, także nie powącham tych żeli. Ale oczywiście, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak one, e, chciałam powiedzieć, smakują, ale jak one pachnią, pachnią, e, to zapraszam na kolejnego vloga, bo na pewno w którymś odcinku o nich wspomnę. Ale wyglądają bardzo fajnie. Po reakcji Bustera myślę, że em, pachną super, także co? Żegnam się z Wami i widzimy się albo za dzień, albo za dwa. I ja idę biegać, bo trzeba schudnąć, bo źle się czuję ze swoim ciałem przez ostatnie kilka dni, także trzeba coś porobić. Buziaczki, pa pa! Jak to się włącza?